Witam, dzisiaj nietypowy odcineczek, bo nie dość, że się ogoliłem, to odpakujemy sobie paczuszkę z odyńce kropka p l, także dzięki chłopaki za szybką wysyłeczkę, bardzo szybką. Jest to nowy sprzęcik, tak jak mówiłem, zobaczmy, co się tu kryje. Że delikatnie, żeby nie naruszyć opakowania. Haha! Nowy sprzęcik. Rutusik. Miałem zamówić Deusa. Także pozdro Kaszubski, <laughs> poszukiwaczu. Ale, ale siadło na, na Rutusie. Oj. <laughs> Wojtek dzwoni. Halo, halo Wojtku, właśnie robię unboxing.
Co to? Co to kupiłeś?
No, yy, wersę.
Tą wersalkę?
Jaką wersalkę?
To co to kupiłeś?
Rutus Verse.
O ja cię kręcę, chłopie, to przez nocę mieć kupić.
Jaką noktę? Jaką noktę?
Koniec, nie będzie, nie będzie chodzenia, tyle, nie znamy się od dzisiaj. Nokta wykasowałeś, nie ma żadnego szukania ze mną, chłopie.
<laughs>
Nokta miała być, a nie jakieś wersalki, wersy, kurde. Co ty głupiec? Koniec dyskusji, ja się rozłączam, nie mam czasu.
O. No to papa.
Po, po, pobiega wcale w oblopie, na razie.
Cały Wojtek, cały Wojtek. Dobrze, że Rutusa nie kupiłem. Nie Rutusa, tylko tego, no, yy, Deusa.
O matko boska, dobra, na razie, trzymaj się.
<laughs> No hej, hej. <laughs> No i tak się z Wojtkiem rozmawia. Ale sprawdźmy, co tu jest w ogóle. <clears throat> Kabelki, kabeleczki. O, tu jest... Co tu nam panowie dorzucili? To nas nie interesują papierki. Hehe. Odyńce, dzięki wielkie. Dzięki wielkie pany. Długopisik.
Dzięki, pozdro, pozdro Adam. Też Cię oglądamy. W ogóle śledzimy też Odynce. I co, mamy sztycę składaną. Nie wiem, jak to działa w ogóle, bo nie. Dawniej chodziłem z Rutusem też. Rutusem chyba Proxima to była dwójka. Także będę musiał się nauczyć tego wykrywacza od nowa. Znaczy od nowa, w ogóle zaprzyjaźnić się z tym Rutusem. I cewkę wziąłem sobie dwudziestkę czwórkę. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzać. Jak się będzie sprawdzać, dokupimy, dokupimy większą też ceweczkę. Tu mamy cały panel. No jest tego troszkę, także yy, w niedzielę pewnie będą testy. W niedzielę, czyli wy to zobaczycie za jakieś dwa, trzy kolejne odcinki, bo mamy na tyle materiału. Yy, no i zobaczymy. Myślę, że się sprzęt sprawdzi.